Witajcie. Do niedawna śmierć pasażerów w pojeździe była uważana za coś nieuniknionego w motoryzacji. Kiedy jednak samochód wypełnił przestrzeń dookoła, a liczba zabitych na drogach stała się porównywalna ze stratami armii we współczesnych konfliktach zbrojnych, społeczeństwo zauważyło problem. Kierowcy chcieli pozostać przy życiu, a producenci zdali sobie sprawę, że bezpieczeństwo samochodu stało się przewagą konkurencyjną w walce o klienta. Było to bodźcem dla producentów samochodów i bogatych organizacji publicznych, aby zacząć wydawać pieniądze na testy zderzeniowe prawdziwych samochodów, próbując dokładnie odwzorować rzeczywiste wypadki drogowe. Od lat 70. wiele rządów europejskich przeprowadzało badania w celu oceny różnych aspektów bezpieczeństwa pojazdów w Europejskim Komitecie do Spraw Pojazdów Eksperymentalnych EEVC. Dzięki tym badaniom na początku lat 90. opracowano kompletną procedurę testów zderzeniowych, która pozwoliła ocenić stopień ochrony kierowcy i pasażerów przed zderzeniami czołowymi i bocznymi, a także pieszych poszkodowanych w wyniku kolizji z samochodem. Do 1994 roku wszystkie propozycje wdrożenia programu testów zderzeniowych na poziomie legislacyjnym były zdecydowanie odrzucane przez przemysł motoryzacyjny. Jednak w czerwcu 1994 roku brytyjski Departament Transportu zatwierdził utworzenie New Car Assessment Program NCAP, który później rozprzestrzenił się po całej Europie. Program stał się kompleksowy w oparciu o procedury testowe opracowane przez Europejski Komitet do Spraw Pojazdów Eksperymentalnych. Rok później Komisja Europejska omówiła perspektywy rozwoju programu dla Europy. W pierwszym etapie testów wybrano 7 samochodów ekstra małych, segment A, i poproszono producentów o dostarczenie informacji na temat tych samochodów. Było oczywiste, że ocena porównawcza powinna być przeprowadzana na wyższym poziomie niż przewidywało prawo. W tym celu opracowano szczegółowy protokół testu. Podczas jego tworzenia wykorzystano wyniki najnowszych badań oraz bezcenne doświadczenie większości światowych ekspertów. Cechą charakterystyczną oceny było uwzględnienie informacji o przeglądzie każdego samochodu. Głównym celem przeglądu miało być sprawdzenie większej ilości parametrów pojazdu, pasażera, siedzeń i tym podobnych. W 1996 roku Szwedzka Narodowa Administracja Drogowa, SNRA, Międzynarodowa Federacja Samochodowa, FIA, Testowanie Międzynarodowe oraz Centrum Badawcze Napraw i Ubezpieczeń Samochodowych, MIRRC, były pierwszymi organizacjami, które przystąpiły do programu. W rezultacie powstał Euro NCAP, czyli Europejska Organizacja do Spraw Oceny Bezpieczeństwa Pojazdów. Pierwsze niezależne testy przeprowadzone w latach 90. przeraziły opinię publiczną. Popularne wśród kierowców samochody produkowane w latach 70. okazały się katastrofalnie niebezpieczne. Na przykład z sedana Holden Commodore V8 po zderzeniu ze ścianą tylko bagażnik pozostał nienaruszony. Od przedniego zderzaka do tylnego amortyzatora cały samochód zamienił się w plastikowo-metalowe odpadki.
O tym i innych najgorszych testach zderzeniowych porozmawiamy w dzisiejszym filmie. Od ponad 20 lat niezależna europejska organizacja Euro NCAP prowadzi testy zderzeniowe. W tym czasie rozbito ponad 1800 samochodów i podobno testy te uratowały życie 78 tysięcy osób. Można powiedzieć, że każdy zniszczony samochód uratował 43 osoby. Spośród setek testowanych przez dwie dekady aut wybraliśmy 10 modeli, które wypadły najgorzej. Na 10. miejscu jest Volkswagen T3. Trzecia generacja popularnej rodziny minivanów osobowych była produkowana w latach 1979-92. Model cieszył się dużą popularnością i został uznany za wyjątkowo bezpretensjonalny i bezawaryjny. W latach 80. miał miejsce reklamowy przejazd przez Saharę bez większych szkód, ale na Saharze, w przeciwieństwie do współczesnej metropolii, nie ma betonowych budynków, szybkich autostrad i żadnego innego ruchu. W warunkach testu zderzeniowego, kiedy Volkswagen napotkał przeszkodę, kabina i siedzenia pasażera zostały rozbite na kawałki. Na 9. miejscu jest Ford Sierra z 1991 roku. Model był produkowany od 1982 do 1992 roku i był to jeden z najpopularniejszych samochodów na świecie. Gdyby jednak ich właściciele w tamtym czasie mogli zobaczyć filmy z testów zderzeniowych w internecie, wielu pospieszyłoby zmienić samochód. W zderzeniu czołowym Ford Sierra w ogóle nie chronił kukieł testowych, raniąc nogi, głowę i klatkę piersiową, a kierowca praktycznie nie miał szans na przeżycie. Na ósmej pozycji znajduje się Alfa Romeo 156. Samochód dość urokliwy, produkowany od 1997 do 2007 roku. Zdobywca nagrody Europejskiego Samochodu Roku 1998. Jednak piękna karoseria nie oznacza bezpieczeństwa. W 2000 roku podczas testów samochód otrzymał tylko 1,5 gwiazdki na 5 możliwych. Samochód rozpadł się pod wpływem uderzenia jak domek z kart. Na siódmej linii znajduje się Pontiac Trans Sport, który wszedł na rynek w 1989 roku. Podczas testu zderzeniowego przy prędkości 64 km na godzinę samochód, który został rozpędzony za pomocą specjalnej wyciągarki, wbił się w nieruchomą barierę składającą się z odkształcalnych aluminiowych płatów. Większość testowanych pozycji Pontiac oblał. Ogólny wynik testu zderzeniowego również nie był pozytywny. Na szóstym miejscu Citroën Saxo 1997. Model Saxo w teście zderzenia czołowego otrzymał za poziom bezpieczeństwa kierowcy i pasażerów tylko 2 gwiazdki na 5. Kierownica bardzo głęboko wbiła się w deskę rozdzielczą, głowa kierowcy uderzała w poduszkę powietrzną i oderwała ją przy kontakcie. Rama kabiny nie wytrzymała, a karoseria uległa deformacji. Drzwi otworzyły się od uderzenia, powodując przez to jeszcze większe szkody nadwozia.
Minivan Mitsubishi Express, produkowany od 1986 do 2013 roku, zajmuje piąte miejsce w rankingu. Zgodnie z wynikami testów, van otrzymał 0 punktów na 5 możliwych. Eksperci namawiali klientów do zwrotu zakupu samochodu, ponieważ brakuje w nim prawie wszystkich nowoczesnych systemów bezpieczeństwa. W wyniku zderzenia bocznego nadwozie furgonetki wgniotło się do tego stopnia, że kukła odgrywająca rolę kierowcy znalazła się pośrodku kabiny. Ponadto eksperci zauważyli, że podczas zderzenia czołowego kierowca z dużym prawdopodobieństwem dozna poważnych obrażeń klatki piersiowej i kolan. Dodatkowym zagrożeniem dla pasażerów był brak poduszek powietrznych w miniwanie. Siedzący pośrodku podczas wypadku ryzykuje obrażeniami śmiertelnymi. Czwarte miejsce zajmuje Nissan Sentra Tsuru. Samochód pojawił się w 1984 roku, a w modyfikacji z 1992 roku był obecny aż do 2016. Jak dotąd po nieudanych testach zderzeniowych producenci nie zapowiedzieli wycofania modelu z produkcji. W latach 2007-2012 ponad 4000 osób padło ofiarami tego samochodu. Przeprowadzony test zderzeniowy potwierdził, że samochód nie jest w stanie ochronić pasażerów przed obrażeniami w zderzeniu z przeszkodą przy prędkości 64 km na godzinę. Na trzecim miejscu znajduje się pick-up Proton Jumbuck. Po tym jak auto podczas testu zaprezentowało niskie wskaźniki bezpieczeństwa we wszystkich parametrach, producent zapowiedział zaprzestanie produkcji. Oprócz dużego ryzyka odniesienia poważnych obrażeń przez kierowcę, auto okazało się niezwykle niebezpieczne dla najmłodszych pasażerów. Na drugim miejscu jest Fiat Seicento z roku 2000. Jego bezpieczeństwo zostało ocenione na 1,5 gwiazdki na 5. Wyniki uzyskane w zderzeniach czołowych i bocznych były niezadowalające. W podstawowej wersji samochodu nie ma poduszek powietrznych. Kierowca i pasażer mogliby doznać obrażeń śmiertelnych. Foteliki dziecięce również nie spełniły swojego przeznaczenia. W foteliku dla półtorarocznego dziecka główne niebezpieczeństwo to nadmiernie naprężona szyja. Na fotelik dla trzyletniego dziecka w momencie zderzenia czołowego działały duże obciążenia, w wyniku czego doszło do uszkodzenia klatki piersiowej. W zderzeniu bocznym głowa dziecka wylatywała z fotelika, co mogło grozić obrażeniami. Pierwsze miejsce należy się australijskiemu Holden Commodore V8 z 1978 roku, o którym wspominaliśmy na początku. 30-letni samochód, rozpędzony do niemal setki, uderzył w betonową ścianę. Sedan po prostu się rozpadł, pozostał tylko bagażnik. Od przedniego zderzaka do tylnej osi całe auto zamieniło się w kupę żelastwa. Oczywiście w takim wypadku nie ma szans na przeżycie. System niezależnych testów zderzeniowych na przestrzeni ostatnich dziesięcioleci wyznaczył nowe wymogi bezpieczeństwa, zgodnie z którymi wszyscy producenci, chcąc nie chcąc, muszą dostosowywać swoje konstrukcje. Jednocześnie z roku na rok wzrasta złożoność testów.
Teraz producentom samochodów zaleca się zwrócenie uwagi na wyposażenie samochodów w automatyczne systemy reagowania na niebezpieczeństwa, a także na bezpieczeństwo rowerzystów. W USA i Europie autorytet tych testów jest na tyle wysoki, że nikt nie kupi samochodu o niskiej ocenie poziomu bezpieczeństwa. A wy sprawdzacie wyniki testów zderzeniowych, kupując samochód, czy interesują was w ogóle inne dane techniczne? To wszystko na dzisiaj. Jeśli zainteresował Was ten film, pamiętajcie, aby go polubić i zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia wkrótce.